Siemanko wszystkim. Idzie sobie pijany niedźwiedź przez las wieczorem. No idzie, ledwo idzie, bo idzie, no ale idzie. W pewnym momencie miał takiego pecha, potknął się o konar. No niby nic, ale wpadł do dziury. Wybił sobie przy tym wszystkie zęby i taki, no nie wie, co się stało, taki, no jak to wiadomo, wypity. No próbuje się jakoś wgramolić na górę, wrócić do swojego domu. No próbuje, próbuje, nie udaje mu się to. Machnął na to ręką, no nic, no ktoś mnie znajdzie, pomyślał. No i mija jeden dzień, drugi, trzeci. Zwierzęta się zebrały, zarządziły poszukiwania, zaczęły się o niedźwiedzia martwić. Dostały latarki, no i ruszyły w las. Zajączek trafił na tą dziurę. No, poświecił, zobaczył, że coś tam się rusza, no i krzyczy: kto tam jest? A niedźwiedź do niego: nie świeć. I zajączek zgasił latarkę. <laughs> Pozdrowionka, Nerka.